George lubi.
Benzynę.
Pająk lubi.
Diesla.
Peppa uwielbia.
Przegrywać życie na kompie.
Gdzie są
Moje wszystkie pliki cookies.
tatusiu? Wczoraj jeszcze było ich dużo. O, przepraszam, mamo.
Musiałem usunąć historię przeglądania.
Ho, ho. Niedobry tatuś.
George kładzie.
Na wszystko lachę.
Papa. George,
Czemu kładziesz lachę?
miałeś mi pomagać.
W ratowaniu planety.
Pomocy! Pomocy! Tato, w mojej sypialni.
Jedzie dieslem.
O, nie bój się, Peppo.
Proszę, tato.
Dzwoń po Greenpeace.
O, bez paniki. Witaj, George.
Czy to ty tak jedziesz dieslem?
Tato.
Otwórz okno.
Naprawdę nie ma się czego bać, Peppo.
Turbodiesle bardzo mało palą.
I nie zrobią ci krzywdy. Nie martw się. Tata...
Poprzebija mu wszystkie opony.
Wow!
O nie! Jesteśmy zgubieni!
Zawołam mamę świnkę. Mamo świnko!
Czy zbiera pan punkty?
Peppa zrobiła się trochę odważniejsza.
Podoba mu się.
Na moim oldschoolowym C P N-ie.
Cześć, dzieciaki. Słyszałam, że
Jedzie tutaj dieslem.
zabiorę, żebyście mogli...
Kartę flotową. Sami tankować.
Mamo, on ma...
Trzylitrowego diesla i prawie trzysta koni. A do tego sześć cylindrów w układzie V.
<laughs>
Peppa i George lubią.
Diesle.
Papa!
George kładzie.
Znowu lachę.
Nie, George!
On chce się dalej wozić po mieście.
Wcale nie chcę iść spać.
Zregeneruj sobie wtryski, bo kopcisz na czarno.